Witam serdecznie na kanale Rolnik Szuka. Dziś znajdujemy się na targach AgroShow dwa tysiące dwudziestego drugiego i zostaliśmy zaproszeni na stoisko marki ozdoken, tutaj do dealera A B Group, czyli głównego importera tej marki. No i przybliżymy Wam stojące tutaj siewniki punktowe, ale nie tylko, ponieważ inne maszyny Ozdokena również są tutaj prezentowane, więc każdej z nich poświęcimy chwilę, byście zobaczyli, jak te maszyny wyglądają i co oferują. Widzę, że na stoisku zestaw siewników w różnych wersjach. U mnie na kanale jeden z siewników był szczegółowo prezentowany, ale dzisiaj przyjrzymy się, mam nadzieję, również tym innym wersjom. Ale co jeszcze? Co jeszcze na tym stoisku, bo stoisko ogromne.
To znaczy tak, podczas tegorocznych e, targów e, AgroShow e, na stoisku e, firmy A B Group e, łącznie z producentem ozdoken e, prezentujemy sporo maszyn marki ozdoken. Są to zarówno maszyny e, dobrze znane naszym klientom, ale także e, sporo nowości. Standardowo prezentujemy naszą flagową grupę produktów, czyli pneumatyczne siewniki punktowe, pełną gamę e, w ofercie. Tak więc poczynając od siewnika na ramie sztywnej czterorzędowego, poprzez siewnik sześciorzędowy typowo do kukurydzy model V P Y T, do maszyny najbardziej uniwersalnej w naszej ofercie, czyli siewnika z hydraulicznie regulowanym rozstawem rzędów model V P K T, który wcześniej mieliśmy okazję potestować.
Mm.
Jak też sprzedaż na, na przestrzeni lat pokazuje, to kiedyś osiemdziesiąt procent sprzedaży to były siewniki czterorzędowe.
Mhm.
Tych parę sztuk się sprzedawało, a teraz ten model to jest połowa naszej sprzedaży. To my od lat znamy nasz produkt, nasz produkt testujemy, badamy, ulepszamy razem z producentem, więc ja pracuję w firmie A B Group przy imporcie Ozdokenów od, no w przyszłym roku będziemy dziesięciolecie świętować, więc też od razu zapraszamy. Ale pracuję w, w, od pierwszej maszyny, która przyjechała do Polski, więc naprawdę w sposób rzetelny na ten temat jestem w stanie się wypowiedzieć i naprawdę przeogromna praca zarówno przez nas, jak i przez producenta została wykonana tak, aby te siewniki dostosować do wymogów rynku i, i klientów rynku e, europejskiego, w tym e, polskiego.
Czyli co? Za ten model, taki już najbardziej, najbardziej no, wypasiony i rozchwytywany w tej chwili, bo jednak rolnicy już chcą mieć szóstkę składaną, trzeba zapłacić.
Zgadza się, zgadza się. W tym wyposażeniu, w tej konfiguracji, jak tutaj się znajduje, około sto dziesięć tysięcy złotych netto plus dwadzieścia trzy procent V A T. Oczywiście ta cena końcowa zależy szczegółowo od dobranego przez klienta wyposażenia.
Więc ona będzie gdzieś tam oscylować w granicach od stu do stu dwudziestu tysięcy netto.
Mhm.
Kwestia no, jakichś tam dodatkowych opcji. Przykładowo do tego siewnika dodatkowo moglibyśmy dołożyć elektryczne rozłączania sekcji, na co klienci decydują się coraz częściej. Kwestia też rodzaju sterownika wysiewu. Natomiast no, ten jak tutaj to sto dziesięć tysięcy netto.
Okej. No i przechodzimy do prostszej wersji. Też sześciorzędowy sprzęt, no ale już bez możliwości zmiany szerokości roboczej.
E, tak, w stosunku do naszego poprzednika, gdzie mamy możliwość e, zmiennego rozstawu rzędów od czterdziestu pięciu do siedemdziesięciu pięciu co każde pięć centymetrów, dzięki czemu to jest to maszyna bardzo uniwersalna dla klientów, którzy sieją na zmiennym rozstawie rzędów lub mają e, szeroką gamę upraw. W Polsce jest to głównie kukurydza, burak, rzepak, słonecznik, fasola, dynia i temu podobne. Ale wracając do tego modelu, jest to u nas w, naszej, w naszym nazewnictwie jest to tak zwana rama półteleskopowa. Jest to rama składana, składają nam się skrajne rzędy, ale tutaj chodzi tylko i wyłącznie o ograniczenie szerokości transportowej do trzech metrów. Natomiast sam rozstaw rzędów jest stały i wynosi siedemdziesiąt pięć centymetrów, więc to jest taki typowy siewnik do wysiewu kukurydzy w wersji sześciorzędowej. Jeśli chodzi o jego cenę, to jest, no w tym wyposażeniu, jak go tutaj widzimy, to jest około osiemdziesiąt tysięcy złotych netto.
I teraz ten model V P H E myślnik D.
Tak, mo, dokładnie jest to V P H E D G cztery, ponieważ jest to siewnik czterorzędowy z podsiewaczem nawozów z pojemności siedemset pięćdziesiąt litrów. No jest to model wybierany przez mniejszych gospodarzy z mniejszym areałem, głównie tak od dwudziestu do trzydziestu hektarów, typowo pod kukurydzę. Cena takiego siewnika w zależności od wyposażenia katalogowo oscyluje od, w granicach od pięćdziesięciu do pięćdziesięciu sześciu tysięcy netto. Tutaj dodatkowo ten siewnik jest wyposażony w podsiew mikrogranulatu, czyli tego drobnego nawozu, który jest wysiewany około nasiennie i to jest koszt około czterech tysięcy złotych netto.
Mhm.
Mogę tutaj potwierdzić, że w planach producenta na przyszły sezon jest, są, jest wprowadzenie nadstawek powiększających skrzynię nasienną. No nie będzie to możliwe przy zbiornikach z tworzywa, ale przy zbiornikach z metalu albo ze stali nierdzewnej już jak najbardziej, ale to szczegóły no, no będziemy przedstawiać wkrótce, bo jakby jest, jest, jeszcze jest to w fazie tworzenia.
Mhm. I ten model może mieć też tę metalową wersję?
E, tak, wówczas ta skrzynia metalowa, tudzież ze stali nierdzewnej, ma pojemność większą, o dwieście pięćdziesiąt litrów i wynosi tysiąc litrów.
Czyli każdy model generalnie może mieć tę skrzynię ze stali nierdzewnej.
Dokładnie, zgadza się.
Siewniki mogą współpracować z różnymi sterownikami. Mamy dwa, podstawowy i bardziej rozbudowany. Jak wiemy, w tych siewnikach punktowych jest możliwość rozłączania poszczególnych sekcji. Możemy to właśnie realizować z poziomu takiego bardziej rozbudowanego sterownika. Mierzy on nam również powierzchnię zasianą, czy w danej chwili no, odbywa się siew, czy jaki rozstaw ziaren jest ustawiony. On też to wskazuje. No i po prostu jest bardziej rozbudowany, przez co więcej tych informacji możemy wyciągnąć. Słyszałem nawet, że ten poziom, poziom w zbiornikach też kiedyś ma być dostępny, podgląd właśnie z poziomu tego sterownika, także wiele funkcji można tutaj odczytywać.
Na targach prezentujemy w zasadzie pełną gamę bron talerzowych z oferty Ozdokena. Jest to seria evodisc. Tutaj mamy podstawowy model trzymetrowy zawieszany z wałem rurowym. Jak przejdziemy dalej, mamy to już coś większego. Jest to brona składana hydraulicznie, pięciometrowa, z nową opcją, jaką jest wał ceownikowy.
Widać, że jest to ciężki sprzęt i to dobrze wyposażony. Mamy tutaj hydraulicznie regulowaną wysokość pracy. Ten przesuw, który mogliście widzieć w mojej prezentacji brony trzymetrowej, też tutaj jest. pięćset sześćdziesiąt talerze bezobsługowe. No i masa, masa tego sprzętu to około cztery tysiące dwieście kilogramów. Robi to na pewno wrażenie i robi to robotę w polu. Też takie rozwiązanie jak mechaniczne blokowanie po złożeniu. Oczywiście po złożeniu nie przekracza ona trzech metrów, ale fizyczne, mechaniczne to, na co zauważyłem, stawiają różni producenci uwagę, że jednak to zabezpieczenie jest ważne, takie naprawdę solidne, żeby nic się przypadkiem nie wydarzyło. A poza tym, no, maszyna naprawdę, naprawdę potężna.
Prezentujemy też bardzo popularny wśród naszych klientów produkt, jakim są uniwersalne siewniki zbożowe serii Pertum, w tym nowość, jaką jest wersja na redlicy stopkowej. W zasadzie jest to pierwsza sztuka, która przyjechała do nas do, do Polski. Z przodu stoiska widzimy siewnik na redlicy dwutalerzowej w pełnym wyposażeniu. I siewnik ten jest zagregowany z agregatem półzawieszanym, z wałem oponowym transportowym, z hydropakiem. I to jest właśnie bardzo lubiany i popularny zestaw w naszej ofercie, szczególnie dla klientów z ciągnikami o, o mniejszej mocy.
Hmm. A ten sprzęt?
Jest to kultywator bezorkowy serii epsom na podwójnym zabezpieczeniu sprężynowym. Tutaj mamy wersję dziewięciołapową z podwójnym wałem kolczatkowym, który jest hydraulicznie składany.
Dość popularny produkt teraz w owych czasach?
E, tak, jak najbardziej w naszej ofercie jest to gdzieś tam alternatywa do pługów dłutowych. E, ze względu na zabezpieczenie sprężynowe on rewelacyjnie sprawdza się także w warunkach kamienistej gleby. E, głębokość robocza tej maszyny to czterdzieści pięć centymetrów. Ona służy zarówno do płytszej uprawy, jak i głębszego spulchniania gleby, także w warunkach dużej ilości resztek pożniwnych.
Hmm. No chyba nie mamy tutaj tego standardowego jeszcze pługu dłutowego, prawda? Bo też w ofercie Ozdokena jest taki klasyczny pług dłutowy.
Dokładnie tym razem no, skupiliśmy się raczej na tych nowościach, natomiast pług dłutowy Ozdokena z zabezpieczeniem kółkowym nadal jest w naszej ofercie.
Pani Joanna zwróciła uwagę na to, że ta maszyna, ten agregat bezorkowy jest bardzo chętnie oglądany, poszukiwany przez rolników, wzbudza duże zainteresowanie. Faktycznie bardzo ciekawa konstrukcja, dość widać lekka, ale jednak na zabezpieczeniu non-stop sprężynowym. Mamy tutaj sprężynę w sprężynie. I przypomina troszeczkę pług dłutowy, no i bezorkowca, takie troszeczkę połączenie tych dwóch maszyn, miks, ale na pewno dużą zaletą jest to, że mamy właśnie zabezpieczenie non-stop. No i ta maszyna z tym kolczastym wałem podwójnym na pewno fajnie spulchni ziemię.
To jest nowość w naszej ofercie, jest to opylacz rotacyjny serii Rotocul. No jest to coraz bardziej popularna, szczególnie w krajach Europy Zachodniej. U nas też zainteresowanie tego typu maszynami coraz bardziej rośnie. Do czego służy ta maszyna przede wszystkim? Ona służy do usuwania chwastów, spulchniania gleby, ale także rozbijania grył oraz rozbijania no, takiej skorupy gleby celem lepszego nawadniania. Tutaj mamy wersję składaną o szerokości roboczej sześćset dwadzieścia centymetrów. W ofercie jest mniejszy model trzymetrowy oraz model z szerokością roboczą cztery i dwa metry.
Drugi siewnik chcę wziąć od pani i nie ma, i widzę, że pani jest zajęta.
Pan ma siewnik czterorzędowy. Jest to klient najlepiej utrzymujący swoje maszyny, jakiego w życiu poznałam.
No maszyny to...
No i pracujemy nad tym, żeby go wymienić na sześciorzędowy.
I pana też oglądałem z tego właśnie, z tego, z tego produktu, nie? Szkoda, że jeszcze, że właśnie nie było tych sekcji elektrycznych rozłączanych, tego można było tak bardziej go tak, nie?
No wszystko przed nami. Wszystko przed nami.
Znaczy, no nie, my to już teraz tak zrobimy, tak, żeby był właśnie złączony tymi sekcjami, żeby było wszystko i no i waria, rama waria musi być oczywiście, nie?
Żeby było wszystko, nie?
Bo teraz dużo już słonecznika zaczyna wchodzić na rynek, nie?
No my w tym roku to myślę dla połowy klientów dostarczaliśmy, bo w ogóle hurtowo w tym roku te tarcze do słonecznika dosyłaliśmy, naprawdę. To setkami sztuk u nas szło.
Jeśli chodzi o siewnik, no to użytkuję, nie? Pięć sezonów już miałem, nie? Bo w osiemnastym roku, tak, pięć sezonów.
Czas leci.
Tylko łożysko normalne, bo to wiadomo, żeby...
Ale to tak usługowo pan, czy u siebie dużo, czy usługowo też?
Nie, usługowo też, nie? Nie, ja mam tylko jedenaście hektarów, także usługowo.
Aha, czyli...
Mam ponad sto hektarów usługowo, nawet może więcej nawet.
No, no to fajnie, no to fajna taka opinia rolnika, że, że się sprawdza i...
Nie, jak na rzędów.
Nie no, to jest, nie ma lepszej reklamy niż opinia.
Też właśnie teraz wróciłem tutaj, nie? Nie szukam Boga Spardo, co jest, wiadomo, maszyna też dobra, ale wiadomo, cenowo dużo, dużo droższa, nie?
No właśnie. Jakichś dealerów też macie, no poza, poza sobą w Polsce, gdzieś tam te maszyny kogoś, no...
Ależ oczywiście, my generalnie to są pierwsze targi w zasadzie, no przy, przykładowo tutaj chłopacy w tych czarnych kurtkach, tutaj ze trzech, no to to są dealerzy nasi. To znaczy, jeśli chodzi o siewniki zbożowe, to mamy z pięćdziesiąt na stanie magazynowym, na takie siewniki myślę do dwóch miesięcy.
W miarę czy...
To wszystko zależy od wyposażenia. No. Albo mamy na stanie magazynowym, albo do dwa trzy miesiące.
Mhm. Okej. Czy nie jest, nie jest długo, nie?
Nie, staramy się, znamy, znamy potrzeby rynku, gdzieś mamy planowanie magazynowe, więc na bieżąco te maszyny są domawiane, więc staramy się, żeby ten dostępność produktu była, była w zasadzie od ręki, tudzież możliwie najkrótsza. No oczywiście nieuniknione są podwyżki, w naszym przypadku też dość te podwyżki nadchodzą. No niestety nie mamy na to ani pośrednio, ani bezpośrednio wpływu, natomiast no nigdy nie jest tak, że podwyżki produktów, bo to czasami klienci uważają, że jak ceny rosną, to im więcej firma handlowa zarabia. Nie, niestety nie. W zasadzie przez ostatnie dwa lata dużo podwyżek i tak rozkładamy, tak że bierzemy dużo na siebie i absolutnie staramy się nie przerzucać tych zwiększonych kosztów maszyn na, na naszych klientów. No, moim marzeniem by było, żeby te ceny tych maszyn były tak jak parę lat temu, bardziej okazyjne, no ale niestety, no, myślę, że to nie tylko u nas, ale cała branża i nie tylko nasza branża pokazuje, że te ceny rosną, ceny energii rosną i te ceny, no, no trudno będzie jednak utrzymać na tym poziomie, ale, no ale życzę sobie i naszym klientom, żeby one się po prostu przynajmniej no, mogły zatrzymać na tym poziomie, na którym są aktualnie.
Stoisko ozdoken zwiedzone. Mam nadzieję, że punkty, w których się zatrzymaliśmy z panią Joanną, Was zainteresowały. Oczywiście, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, no to szukajcie informacji o marce ozdoken, wbijajcie do dealera A B Group na jego media społecznościowe. Tam na pewno znajdziecie kontakt. No i dowiecie się więcej na temat tych maszyn. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale przy kolejnej szczegółowej prezentacji jakiejś maszyny rolniczej. Do widzenia.